Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale nowakAudio. Tak jak obiecałem, tak jak prosiliście, nabyłem Wimble trzy S E chyba gimbala pod telefon. Moje pytanie było, co nakręcić? Czy nakręcić awangardy, a może preamp liniowy, a może jednak skupić się na Garrardzie. No i waszą decyzją padł Garrard. Dobrze, zacznę od początku. Chassis zostało zakupione razem z nowym gramofonem. Właściwie to Garrard cały gotowy był. Zapłaciłem ponad dziewięć tysięcy złotych w Polsce. Świeżo, świeżo sprowadzony z Anglii po serwisie. Także no, mam nadzieję, że miałem nadzieję, gdy go kupowałem, że, że będzie super, ekstra, hiper dobry. I w zasadzie tak też było. Po gramofon pojechałem aż do Wrocławia, gdzie wydarzył się wypadek. W sumie wyprawa, która miała trwać sześć godzin, czyli z Warszawy do Wrocławia, odbiór i powrót. Skończyło się tak, że praktycznie prawie dziesięć godzin, aby tylko odebrać Garrarda. Garrarda odebrałem w oryginalnej skrzyni, w, w kartonie, w budzie, z ramieniem marki, chyba to było Akos Lustre, tak jest. Bez wkładki oczywiście, chyba dziewięć tysięcy trzysta dałem. Za sam napęd w budzie z ramieniem. Ramię sprzedałem, nie, nie pamiętam, chyba w tysiąc trzysta złotych, więc tak naprawdę werk Garrarda kosztował mnie osiem tysięcy. Przejrzałem i właściwie nie było co z nim większego do roboty. Zostawiłem go tak jak jest. E, obroty nieźle trzymają. W sumie bardzo, bardzo dobry stan. Do Garrarda potrzebowałem plinty. I tu, jeżeli chodzi o plintę, to mm, Tomek Kalipa, czyli Kasoto Audio Equipment, miał do dyspozycji jedną e, gotową, którą od niego nabyłem. Mm, jedyne co musiałem zrobić, to wywiercić otwory pod armboardy, pod ramiona. E, mam tutaj oczywiście taki sam jak tu, to był taki testowy, żeby sobie przymierzyć. E, jak założyłem, tak jest, ale drugą oczywiście, drugi armboard oryginalny posiadam. E, no dobra, no to to jest werk. E, To jest plinta zrobiona przez, przez Kasoto. A jeszcze tu Wam pokażę, na czym to stoi. Nie wiem, czy to będzie widać. Kasoto robi takie fajne rzeczy. O, te białe coś, podstawki naprawdę robią robotę. Oczywiście zamontowałem gniazdo. W tej chwili używam Zenzaty czerwonego Rosso. Chyba Rosso to się nazywa ten przewód jako zasilający. No i zaczęło się poszukiwanie ramion. Pierwsze ramię, które Wam tutaj prezentuję, jest to zmodernizowany ortofon trzysta dwanaście z Telefunkena, a sześćset jest sześćset. Zmodyfikowany, właściwie to zrobiony na nowo, bo została tylko ten uchwyt plus antyskating. To pozostało po oryginalny, podstawa, rurka, łożyska, winda. To wszystko jest nowe dziełem Turntable Custom, czyli Tomek, kolejny Tomek wykonał to ramię dla mnie. Jestem z tego ramiona bardzo, ale to bardzo zadowolony. Zadowolony. Dobrze. Drugie ramię to jest Jelko S A siedemset pięćdziesiąt, jak się nie mylę. Również dwanaście cali. Tymczasowo jest to taki headshell, wkładka, Alnic Audio Rose. O, tak ten Alnic wygląda. A tu mam założoną japońską wkładkę Miyajima Shila B. A tu mam alniczkę, z którego jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony. Dobrze, używam też maty. Mata to jest Black Forest Audio. Fantastycznie się sprawdza z tym gramofonem. Wcześniej miałem P L P L siedemdziesiąt Pioneera M K dwa i również tej samej maty używałem. Dobra, pokażę Wam jeszcze, jak on wygląda od spodu. Postawimy sobie tutaj. Hmm? O, dobra. Spróbujemy go podnieść.
Odepniemy przewód zasilający. Nie jest podłączony do przezmacniacza. Przezmacniacz swój pożyczyłem. To jest naprawdę kawał. Dobrze, jeszcze musimy zobaczyć, czy nam tam jakieś przewody nie przeszkadzają. No, no troszeczkę przeszkadza R C A. Nic tu nie leci, nic. Ok. No to chodźmy go zobaczyć, jak on wygląda od tej strony. Dobrze. Sprężynki super, z tłumikiem. Mm, tu jest taki nalot, tu troszeczkę mu jeszcze dołożyłem smaru odpowiedniego. Widzicie, jak wygląda ta plinta, jest naprawdę gruba. Kawał solidnej plinty. Tu miałem wcześniej swoje nogi, ale ich nie używam, stosuję takie oto podkładeczki od Cassata Audio. Przewód, tu akurat ja wykonałem sobie przewodzik z Neotecha niebieskiego plus dodatkowy oplot ekran gniazda Katza, a tu mam stary angielski przewód oryginalny od Garrarda i od tego ramienia, które było wcześniej Akosa, i zostawiłem, ponieważ podoba mi się, jak, jak ten przewód pracuje. No i co? Zobaczcie sobie jeszcze z dalsza, jak to wygląda. Kawał solidnego gramofonu. Nie jest to M T oczywiście, jest to Garrard. Zdecydowałem się na tego Idlera z wielu względów. W międzyczasie trafiły się jakieś pionierki P L siedemdziesiąt, które były uszkodzone. I niestety elektronicznie i układ był trudny do dostania, taki kontroler. A poza tym chciałem jakby spróbować jeszcze raz Garrarda, bo już kiedyś miałem Idlera. Kiedyś budowałem ze dwa gramofony na podstawie Lenco L siedemdziesiąt pięć. No i co? Mówię, kurczę, w sumie ten Garrard to już mówię, mogę skończyć na tym Garrardzie, bo to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przyzwoity gramofon. Jeszcze wam tu pokażę, jak ten napęd wygląda. Silnik.
Ok, nie jest to, nie jest to, tak jak powiedziałem, M T, gdzie silnik jest trzy Russo, dwa razy większy, ale, ale jak najbardziej mi on odpowiada. No dobrze. Działa jakoś ten gimbal. Kochani, jeżeli chcecie, żebym coś opowiadał na temat Acoustic Avantgarde, bardzo proszę, dajcie znać w komentarzach. To wszystko, moi kochani. Miłego dnia Wam życzę. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.